Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich zmagań z paczką Adventure-Tech. Tak, jest to odcinek już 9. Jak widzicie, od ostatniego odcinka w głównej piwnicy się dużo pozmieniało. Dodałem Dimension Doory i w światach kieszonkowych będę starał się, żeby powstawały tam różnorakie farmy i takie inne, ponieważ będę miał je przynajmniej pod ręką, a nie, że będę musiał biegać po mojej mapce, szukać w którym miejscu, a tak wejdę do świata kieszonkowego, wezmę to, co chcę, albo włączę ją i po prostu wychodzę z powrotem. Jest tutaj Soul Forge, w którym robimy Villa Sword oraz Soul Shardy, czyli kamienie dusz, w które łapiemy dusze naszych mobów. Lekkie lagi. Dobra, tutaj jak widzicie trochę już powstawiałem do storage busów i poprzeskakiwało już nam do Deep Storage Unit. Koble mam normalnie niesamowite ilości, nie? To jest szok. Dobra. Tutaj ten kabel. Pewnie wielu z Was zastanawia się, po co ja go tutaj dałem. Jak i tak bloki z Applied Energistics są za jednym razem również kablami, które przesyłają energię. Postawiłem je tutaj, ponieważ według mnie ciekawiej to wygląda. Może i trochę dziwnie, ale fajnie, według mnie fajnie. Dobra. Tutaj postawiłem maszyny z Industrial Crafta, które będą przepalały mi surowce już automatycznie. Industrial Craft ma swoją własną energię, którą możemy zrobić dzięki jednemu z modów, który dodaje nam consumery i producery. Z tyłu w ścianie jest postawiony Energy Tesseract, do tego Consumer Energy, energii buildcraftowej, Bridge Block, który jest wymagany, by mogła powstawać energia, i Producer Medium Voltage Industrial Craft. Wszystko jest podłączone właśnie do tego producera. Również podłączyłem MFI.
Jak pewnie widzicie tutaj, o, zrobiłem sobie zbroję nano i do tego jetpacka. Jetpack jest dla mnie bardzo ważny, a zbroja nano po prostu jest wytrzymała. Tutaj mamy import busy i u góry export busy. Ok. W kompresorze nie mam nic wyuczone w tych busach, ponieważ jego używam tak rzadko, że samemu mogę sobie powrzucać, ale podłączyłem już na w razie czego w późniejszym etapie. Za to w Furnace'ie już w export busie mam dusty powkładane, a wróć. Import bus jest ustawiony, żeby wyciągał stakami. Do maceratora, rotary maceratora włożyłem upgrade'y, żeby przyspieszyć sobie wszystko. I to będzie chyba na tyle. Chwila, tylko przełożę coś do piecyków. Akurat to robię teraz ręcznie, tylko dlatego, że będziemy to za chwilę potrzebować. Dobra, idziemy dalej. Ale mi się coś zwiesza. Noc, no trudno. Kulululu. Się prześpimy raz, dwa. Dobra, wyjdę sobie. Nasza farma drzew stoi. Wyrzuciłem wszystkie pulsary. I na dole podłączyłem timer i receiver. O, widzicie, właśnie tak mi się crashują. Crashują? Nie, to złe słowo. Bugują mi się sensory empty chesta. Zdarza się, że odpalam sobie właśnie ten save i wszystkie sensory są właśnie jakieś takie dziwne unnamed. Dobra, jedziemy dalej. Jak widzicie, farma naszego fertilizera działa.
Jest trochę zmieniona, jakby ktoś zauważył, ponieważ cały chunk, ten chunk, w którym teraz stoję, czyli kawałek domu, widzicie, że jest trochę inny. Do tego moment, ok, jestem. Tak, farma mi się popsuła, domek i do tego część farmy drzew. Wszystko musiałem odbudowywać. Dobra. Nasza farma Weedu i Seedu działa. Jak widzicie, kompresuję wszystko jak najbardziej, żeby miejsca za dużo nie zabierało. I teraz to, co zbudowałem sobie chwilkę temu. Param pam pam. Yippee! Jest to domek pszczelarza. Tu podłączyłem... Dobra, zacznę inaczej. Domek pszczelarza, ponieważ na tym wzgórzu będziemy bawić się pszczółkami i zarazem mutacją drzew. Tu standardowo wykończyłem Inverted Redstone Red Lamp bazaltem i marblem. Tutaj już poustawiałem liquidukty i kabelki. Lecimy na dół. Tu postawiłem dwa tanki z XyCrafta, ale nie łączyłem ich specjalnie walwami, żeby przesyłały sobie surowce, ponieważ w jednym będzie seed oil, a w drugim honey. Jak widzicie, piwnica jest wykończona w tym samym stylu jak piwnica w domku. Na środku jest takie zrobione C. C oznacza collegiasta. <laughs> Wiem, trochę to śmieszne, że takie coś wstawiam. Chociaż dla niektórych to może się wydawać śmieszne, dla niektórych fajne. Mi się wydawało akurat, że to będzie taki malutki mój znaczek, że to jest mój safe. Ja. Dobra, a teraz zajmiemy się budową. Zbuduję 4 maszyny, które będą potrzebne nam do zrobienia tego naszego domku pszczelarza. Są to dwa karpentery robione w bardzo prosty sposób i dwa squeezery. Jeszcze prościej.
Dobra. I do tego potrzebny był mi glass. O jest. Moment. Glass. Tak powinien wystarczyć. Przygotowałem sobie trochę brązu wcześniej. 4 sturdy casing potrzebujemy. Ok. 2 glasy i tin. I takim sposobem mamy squeezery. A teraz w analogiczny sposób, tylko że z brązem, zrobimy sobie carpentery. Te maszynki będą nam bardzo potrzebne. Ok, teraz zapewne... A nie, nie ma nocy, dobra. To wtedy lecimy podłączyć nasze maszynki. Żeby nie wpaść do portal guna, bo byśmy się przenieśli do naszego miejsca square'y. Ok. Squeezery. Tak. Jeden squeezer. Drugi squeezer. Wypompowywanie powinno być automatyczne, ale spróbuję później. Jak widzicie, tutaj będzie nam wypompowywał oil z tego, co mu damy. Więc ja wezmę nasz condensed seed, rozdrobnię go trochę, żeby był drobniejszy. Ok. Trochę tego będzie. No trudno. Jest. Nie wiem, coś mam tak niesamowite lagi, że to jest... Nie wiem, czy wyciąga, czy nie. Chyba nie. To żeby Dobra, ja za chwilę do was wrócę. Uporam się z tym wszystkim, co tutaj sobie zrobiłem. A więc za moment. Dobra, jednak musiałem tutaj postawić lewera.
żeby wyciągał mi mój seed oil ze squeezerów i leci on sobie tutaj spokojnie do naszego tanka. Jak widzicie, no ilości nie są to oszałamiające, chociaż będziemy go potrzebowali bardzo dużo, ale jak na razie powinno starczyć. Na razie te seed bloki odłożę i postawię carpentery. Tak, właśnie je będziemy potrzebowali, żeby zrobić nasze apiary. Apiary. Robimy jest impregnated casing 250, 0,25 seed oila potrzebujemy, a z jednego seedu otrzymujemy 0,02, więc przelicznik jest trochę. Zanim zaczniemy robić tamto, wezmę i zrobię tego, no, Apiaries Database. Wytłumaczę wam za chwilę, jak zacznę robić, was wrócę. Ok, właśnie robi nam się nasze Apiaries Database. Jak widzicie, do Carpentera nalałem wodę, a nie odpaliłem jeszcze wysysania, ponieważ do database potrzebujemy tylko i wyłącznie dwa wiaderka wody. Dobra, już nam się kończy. Tu. Ok. Na razie to wyłączę z tego. Jak widzicie, tutaj nam... Czekajcie, jakby to wam wytłumaczyć? Ok. Dobra, już mam pomysł, jak to wytłumaczyć. To jest ulepszona wersja Bee Analyzera. Ponieważ tutaj wskakuje nam automatycznie, mamy krzyżówki pokazane wszystkie od razu, rezultat mutacji i wszystkie takie inne. Dobra. A więc teraz będziemy potrzebowali, żeby zrobić apiary.
Ale wiecie co? To chyba zaczniemy w następnym odcinku. No przepraszam was, że ostatnie te odcinki są naprawdę takie krótkie. Ale to jest spowodowane brakiem czasu. Jutro, albo dzisiaj jeszcze. Nie, no to będzie już dla was jutro. Nagram odcinek z tworzenia naszego apiari. Stworzenia naszych apiarii i rozstawiania ich. Ponieważ jest już też późno. Jest godzina 2 w nocy. Tak mi się wydaje. Moment, sprawdzę. Tak, jest 1:59. Więc chciałbym jeszcze zacząć renderować to dzisiaj. Jak widzicie, 11 tysięcy seedu. Dobra. A więc zobaczymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, do następnego odcineczka. Pa, pa!